Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.
Trudne czasy nadchodzą dla kierowców, którzy nie potrafią zachować się odpowiednio przy przejściach dla pieszych. Nie dość, że niebawem czekają ich gigantyczne mandaty, to jeszcze policja drogowa zaczęła ścigać ich dronami. Przyglądaliśmy się takiej akcji krakowskiej policji drogowej przy ulicy Młyńskiej i okazało się, że kierowcy byli w szoku. No, wręcz zaniemówili.
Mercedes jedzie prawym pasem do ciebie, biały bus.
Przyczyna kontroli jest panu znana? Nie jest panu znana. Już panu tłumaczę. Zabrania się wyprzedzania pojazdu na przejściu dla pieszych i bezpośrednio przed nim, jak również omijania pojazdu, który zatrzymał się celem ustąpienia pierwszeństwa pieszym. Jadąc ulicą Młyńską, zbliżając się do przejścia dla pieszych, na lewym pasie ruchu znajdował się pojazd, który zbliżał się do tego przejścia dla pieszych. Natomiast pan poruszał się prawym pasem ruchu. Jadąc szybciej od tego pojazdu, wykonuje pan manewr wyprzedzania.
Charakterystyczne jest to, że kierowcy za nie mówili. Już się nie tłumaczą. Czyli coś może trafiło. Wiedzą. Nie wyprzedzamy bezpośrednio przed i na przejściu dla pieszych.
Pani nieprawidłowe zachowanie polegało na tym, że zbliżając się do przejścia dla pieszych, jechała pani prawym pasem ruchu.
Mhm.
Na lewym pasie ruchu znajdowały się inne pojazdy.
Mhm.
Te inne pojazdy zatrzymywały się celem ustąpienia pierwszeństwa pieszemu, który poruszał się z lewej strony.
Aha, a ja zmieniłam, tak?
A pani jechała cały czas na wprost.
Okej, no sorry.
Wiedzą to, ale nie wprowadzili tego w życie, bo uważają, że nic się nie dzieje. Jakiś tam ogląd zewnętrzny, nie ma pieszych, jadę. Nie. Musimy się tego oduczyć. To jest powszechny, bezwzględny zakaz. Nie wolno wyprzedzać bezpośrednio przed i na przejściu dla pieszych. I może tam nie być pieszych nawet w pobliżu.
Nie wolno nam wyprzedzać na przejściu dla pieszych, jak również bezpośrednio przed przejściem. Ma pan świadomość tego wykroczenia? Wie pan, o co chodzi?
Teraz tak.
Mandat karny dwieście złotych i dziesięć punktów karnych.
Prosiłbym instruktorów, instruktorów szkolenia podstawowego, Żeby bardziej zwracali uwagę na ten element, który czasami na tak zwanej nauce jazdy nie wychodzi. No bo samochód nauki jazdy jedzie prawym pasem, zazwyczaj trochę wolniej i on bywa wyprzedzany. I w tym momencie instruktor powinien powiedzieć: o, tu byłby mandat. Proszę popatrzeć. Był pan, pani wyprzedzana w tym momencie i tego robić kategorycznie nie wolno. Zapamiętajmy, nie wolno.
Pana zachowanie polegało na nieprawidłowym wyprzedzaniu przed przejściem dla pieszych. Nie wolno jechać szybciej niż pojazd, który się znajduje na sąsiednim pasie, bo ponieważ pan wykonuje wówczas manewr wyprzedzania. To jest manewr wyprzedzania. Przejeżdżanie obok innego pojazdu, który porusza się w tym samym kierunku. Jest...
No jeśli jadę szybciej, no to tak.
No i to panu w dniu dzisiejszym zarzucam. Mandat karny to jest dwieście złotych, dziesięć punktów karnych.
Widać, że ta wiedza powoli trafia, natomiast ona jest niewdrożona. My po prostu uważamy, że nic się nie stanie, że nikt tego nie zauważy. No jest dron, to zauważy. Kontrole policji będą coraz mocniej na to nastawione, bo niestety dalej na przejściach dla pieszych nie dzieje się dobrze, chociaż ja i inni widzimy poprawę. Popatrzmy tutaj raz jeszcze na te, na te obrazki. Są momenty, kiedy jest spokojny ruch, powoli dojeżdżamy do przejścia, nie wyprzedzamy. Są momenty dobre, ale co rusz znajduje się ktoś, kto jedzie za szybko, no i właśnie nie zwracając uwagi na pojazd jadący sąsiednim pasem, wyprzedza. No a potem no już nie ma się czym tłumaczyć.
Wiedziałem, że autobus zwalnia, bo rower jechał tam przed. W sensie
No, znaczy ładnie pan to opowiada generalnie. Faktycznie ładnie pan to opowiada, że widząc, że zwalnia autobus, pan również nie powinien dopuścić do tego, aby pan jechał szybciej do tego autobusu.
więc może
Jadąc szybciej od niego,
no bo wiem, że nie mogę, jak się zatrzymałby, że minąć na pewno go nie mogę.
tak, to jest omijanie. Natomiast chodzi jeszcze o nieprawidłowe wyprzedzanie. Zabrania się ogólnie wyprzedzania.
No rozumiem, rozumiem.
Wyprzedzania, czyli przejeżdżania obok innego pojazdu. W tym przypadku był to autobus. I w takim sytuacji jest dwieście złotych mandatu i dziesięć punktów karnych.
Pamiętajmy, że od pierwszego czy od któregoś tam grudnia mandat za to będzie wynosił tysiąc pięćset złotych. W recydywie, czyli jeszcze jeden mandat za to samo, trzy tysiące. I piętnaście punktów karnych do karomierza, znikające po dwóch, nie po roku. Jeżeli do kogoś nie przemawia ta prośba, te tłumaczenia, ta prewencyjna działalność, to co robimy w naszym misyjnym programie, to może to przemówienie do kieszeni. Do tego, że to będzie bardzo dużo nas kosztowało, przemówi. No bo chodzi o to, żeby nie dochodziło do wypadków na przejściach.
Biały bus, lewy pas, Volkswagen Samochód.
Czy przyczyna kontroli jest panu znana? Nie wie pan, e, jaka jest przyczyna, więc zabrania się wyprzedzania pojazdu bezpośrednio przed przejściem dla pieszych lub na przejściu dla pieszych, czyli w pana przypadku doszło do nieprawidłowego wyprzedzania. Czy rozumie pan, na czym polega pana wykroczenie, na czym polegało to zachowanie?
Dostaliśmy od Państwa mnóstwo maili w sprawie niedawnego potrącenia pieszej na przejściu dla pieszych w Gliwicach. Dziewczyna, która została potrącona, została ukarana mandatem karnym. Pan Mateusz prosi, żebyśmy skomentowali tę sytuację. Obejrzawszy wiele programów Jedź Bezpiecznie dotyczących zachowań kierowców w obrębie przejść dla pieszych, trudno mi zrozumieć, jak powyższa sytuacja mogła zostać zinterpretowana w ten sposób. Z kolei pan Sławomir pisze: proszę mi wytłumaczyć, jakim cudem słucham tego, czego słucham. Dlaczego kary uniknęła pani kierująca samochodem?
Otóż moja odpowiedź jest następująca. Uważam werdykt za błędny. Jednoznacznie. Uważam, że winę, jeżeli jakąś, a raczej przyczynienie się można przypisać pieszej, która wchodzi niewątpliwie nieostrożnie na to przejście, niewątpliwie bez pełnego rozeznania sytuacji, to wina, powtarzam, tam będzie przyczynienie, a wina jest po stronie kierującej. Kierującej tym pojazdem. Ona jakby przyznaje się do tego, biegnąc do tej dziewczynki, obejmując ją, ciesząc się, że ona była wygimnastykowana i młoda, że właściwie nic się jej nie stało. <laughs> No ale przecież przy osobie starszej, która też czasami żwawo przechodzi przez przejście, byłaby śmierć albo ciężkie kalectwo. Na czym polegała wina osoby kierującej? Na tym, że nie zmniejszyła prędkości, zbliżając się do przejścia. To pierwsze. Przepis mówi o tym jednoznacznie. Teraz bardzo wyraźnie dodatkowo dodały. Pieszy wchodzący na przejście ma pierwszeństwo. Oczywiście nie można wtargnąć bezpośrednio przed nadjeżdżający pojazd, ale wtargnięcie to będzie wyjście zza przeszkody biegiem w momencie, jak samochód jest tyle od przejścia. No może tyle. A tutaj zobaczmy, jest pewien odstęp. Gdyby było zmniejszenie prędkości, problemu by nie było żadnego. Gdyby była należyta obserwacja ze strony osoby kierującej, problemu nie byłoby żadnego. Gdyby było nastawienie, uważam, zbliżam się do przejścia, pieszy wchodzi, ja hamuję. Problemu by nie było. Niestety tego zabrakło. Była chwila nieuwagi. I ta chwila nieuwagi mogła doprowadzić do tragedii. Oczywiście chwila nieuwagi ze strony pieszej też. Tylko pamiętajmy, że od kierowców musimy wymagać więcej. Mamy prawo wymagać więcej. Oni mają prawo jazdy. Oni w tym momencie są wyraźnie W sytuacji trudnej. No nie wynika z tego rozstrzygnięcia to, ale przecież rozstrzygnięcie powinno być inne. Oni są w sytuacji trudnej, bo również pieszy wchodzący ma pierwszeństwo, a oni muszą zmniejszyć prędkość, żeby nie narażać na niebezpieczeństwo pieszych znajdujących się i wchodzących. Więc zmniejszajcie tę prędkość, szanowni kierowcy, i obserwujcie. Jeżeli tego braknie, uderzacie w pieszego. A powtarzam, wtargnięcie to sytuacja, w której nie mieliśmy możliwości uniknięcia wypadku. Jechaliśmy powoli, no ale pieszy nagle wszedł nam pod samochód. Bywa, że on czasami wchodzi w samochód. No to jest wtargnięcie. Ale w sytuacji, jeżeli zbliżamy się do przejścia i pieszy wchodzi, to mamy obowiązek umożliwić mu przejście, bezpieczne przejście na drugą stronę. Notabene ta piesza nie została uderzona przy krawężniku, tylko bardziej w środku przejścia. Taka jest moja ocena i myślę, że taką ocenę musimy wszystkim uświadamiać.
Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.